Cześć, witajcie, ja jestem Neksu i na samym wstępie chciałbym was zaprosić na mojego Instagrama, neksu przez 3u. Za każdego followa odwdzięczam się lajkiem pod waszym zdjęciem oraz po wbiciu 1500 łapy w górę. Już jutro opublikuję dla was kolejny film, także ja już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Syrena Fidżi była przedmiotem zawierającym głowę i tułów małpy, a resztę ciała ryby. Została zmumifikowana. Oryginalne znalezisko miało rybie łuski z sierści zwierzęcej oraz obwisłe piersi, a usta były szeroko otwarte, z przerażającymi zębami. Prawa ręka była na prawym policzku, a lewa schowana pod szczęką. Ta syrena rzekomo została złapana w pobliżu Fidżi, wyspy na południowym Pacyfiku. Oryginalny obiekt został wystawiony przez P.T. Barnum w jednym z amerykańskich muzeum w 1842 roku. Następnie obiekt ten zniknął. Nikt dokładnie nie wie, gdzie ta zmumifikowana syrena się teraz znajduje. Wiele muzeów wystawiło repliki tego stworzenia, aby przyciągnąć klientów do siebie. Jednakże oryginał zaginął. Przyjmuje się teorię, że została zniszczona w jednym z pożarów w Barnaum. Jednakże nie ma na to dowodów. Od wielu lat dziesiątki tysięcy ludzi zastanawia się, gdzie tak ważny dla przyrody relikt został ukryty. W 2010 roku Forrest Fenn opublikował wiersz Gorączka pościgu. Ogłosił, że gdzieś w górach skalistych ukrył drewnianą skrzynię, która zawiera w sobie złoto i kamienie szlachetne, których wartość sięga nawet 5 milionów dolarów. Były to czasy światowego kryzysu gospodarczego. Ludzie z dnia na dzień tracili pracę, domy, samochody. Fenn, jak mówił później, chciał dać nadzieję tym wszystkim ludziom, którym w ostatnich miesiącach ją zabrano. W dzienniku The Thrill of the Chase opublikował sześciozwrotkowiec, który kryje 9 wskazówek na temat miejsca ukrycia skarbu. Wiersz enigmatycznie opisuje trasę, która prowadzi do skrzyni i bogactwa. Zaproszenie Fenna do wzięcia udziału w poszukiwaniach spotkało się z ogromnym odzewem. Szacuje się, że na wezwanie milionera w teren niedaleko Santa Fe ruszyło nawet 350 tysięcy mieszkańców.
Autor wiersza, milioner Fen, mówi po 8 latach od publikacji, że jego pomoc dla pogrążonej w kryzysie Ameryki wymknęła się spod kontroli. Skarb przyciąga marzycieli, gubią się w górach skalistych. Odnalezieni wracają do domów po kilku dniach lub tygodniach. Są też tacy, którzy już stamtąd nie wracają, jak 54-letni dziadek, który chciał sprawić prezent wnukom, 31-latek, który utonął w rwącej rzece. Niedawno Park Yellowstone został zmuszony do ujawnienia raportu śmieci Jeffa Murphy'ego. 53-latek okazał się być kolejnym pasjonatem, którego wyobraźnią rozpalił ukryty skarb. Mężczyzna spadł w 150-metrową przepaść, bo szukał skrzyni, która mogła odmienić jego życie. W pewnym starym domu w hiszpańskiej Andaluzji od 30 lat pojawiają się zagadkowe twarze, których nie wyjaśniły żadne przeprowadzone dotąd badania. Obrazy przedstawiają zarówno mężczyzn, jak i kobiety, smutnych, zatroskanych, uśmiechniętych lub zadumanych. Świadkowie tych przerażających manifestacji twierdzą, że mimika poszczególnych postaci stale się zmienia. Ponadto twarze pojawiają się i znikają w różnych miejscach budynku. W prywatnym budynku należącym do rodziny Perriera wykorzystano do tej pory wszystkie dostępne środki, którymi można by się było pozbyć upiornych malowideł. Niestety każdy z nich zawiódł. Nie pomogły żadne z dostępnych środków chemicznych, a nawet generalny remont budynku ze skuwaniem tynków włącznie. Podczas remontu dokonano jednak szokującego odkrycia. Pod podłogą znaleziono ludzkie szczątki i jak się później okazało, budynek został wzniesiony na terenie dawnego cmentarza. Ekshumacja i ponowny pochówek szkieletów nie przyniósł jednak oczekiwanych rezultatów. Tajemnicze twarze nadal nękają mieszkańców domu. Także to by było na tyle w tym odcinku. Napisz w komentarzu zagadka, a ja postaram przypiąć się tobie serduszko. Także co, życzę wam miłego poranka, popołudnia czy też wieczoru. W zależności kiedy ten film oglądacie, trzymajcie się. Na razie i cześć.